No innej możliwości nie widzę. Musimy skorzystać z toalety u Peppy. Nie dojedziemy do naszej bazy. Tak mi się już siusiu chce bardzo. Hmm, no dobrze, no to chodź, zapytamy się. Dzień dobry, mamo świnko. Chciałem się tak zapytać, czy mógłbym skorzystać z twojej toalety? He? To ty, ty specjalnie przyjeżdżasz do mnie do domku, żeby skorzystać z mojej toalety? No tak, bardzo mi się chce siusiu i y, za daleko mamy do bazy. Wiesz, tylko na chwilkę. No dobrze, dobrze, panie strażaku Sam. Proszę iść do toalety, jest na samej górze. Dobrze, poczekaj tutaj, ja zaraz będę. O, cześć Peppa. He? Co to było? Strażak Sam? Hmm, jaki dziwny ja mam dzisiaj sen, że strażak Sam chodzi po moim domku. O, wreszcie jestem w łazience. O, jaką mają fajną wannę. Hmm, może wskoczę, szybko się wymyję. Hmm, nie dowiedzą się, tak szybciutko. Oj, okay. Och, och, ale fajnie, wygodnie. No tak, mamo świnko, właśnie tak wygląda to u nas. Zawsze strażak Sam prowadzi wóz strażacki, a ja wtedy szybko wyskakuję i gaszę pożar. O, to macie bardzo ciekawą pracę. No, ciekawą i też ciężką. A tak poza tym strażak Sam to jakoś długo w tej łazience jest. Może pójdę, zobaczę, co on tam robi. Dobrze, na górze po lewej stronie. Dobrze, to ja zaraz przyjdę. O, cześć Peppa. He? Ja mam naprawdę dzisiaj jakiś dziwny sen. Sam? Co ty tutaj robisz? Co ty kąpiel bierzesz? Hmm, myślałem, że skorzystasz z toalety i od razu zejdziesz i będziemy jechać do bazy. Przecież protokół jeszcze trzeba napisać. Oj, nie wiesz jak to fajnie w wannie się wymyć. W domu mam prysznic. Hmm, to ja też mam prysznic. Mówisz, że tak fajnie? No tak, wskakuj, wskakuj. O, okej, wskakuję. O, o, ty faktycznie. Jakoś długo w tej łazience są razem. Hmm. Czy tam wszystko jest w porządku? Muszę szybko zobaczyć, co tam się dzieje. A co tutaj panowie robią w mojej wannie? Już proszę wychodzić z wanny. Y, y, mamo świnko, to nie jest tak, jak to wygląda. Y, y, pani wanna była zapchana i chciałem ją odetkać i właśnie wpadłem do niej i byłem cały mokry. No i teraz cały czas próbuję, próbuję, żeby ją odetkać.
Ja właśnie przyszedłem pomóc, bo widziałem, że sobie nie daje rady i dlatego... O, panowie, tak, aż tacy są, to ja nie wiedziałem, że strażacy też pomagają w takich hydraulicznych rzeczach. No właśnie, to jest taka nowość u nas. Wie pani, ale ja już bym proponował już sobie iść. Poczekaj na mnie, poczekaj, poczekaj na mnie, poczekaj. Och, jaki ten strażak sam jest miły. Nawet pomaga tutaj mi odepchać moją wannę. Hm, zaraz, zaraz. Ona nie jest wcale zapchana. Szybko wskakuj, jedziemy do bazy. Zaraz, poczekajcie, poczekajcie, to tak nieładnie było z waszej strony.